Siemano widzowie, z tej strony Miki i Triki. No i dzisiaj będziemy grali Minecraft Survival seria. No i tu już rosną drzewka, no już wyrosły nawet. Posadzimy i dzisiaj idziemy znów do kopalni. Tak, znalazłem super kopalnię. Tych kopalni jest bardzo dużo. No i sami widzicie już, a nie, to nie ta. Ale jest ich bardzo dużo. No, nawet znalazłem inną. Patrzcie, to jest ta. Znalazłem inną. Patrzcie na to. Zostawiłem do odcinka ją. Ale nie jest za kolorowo, bo tu prawie nic nie ma. No właśnie, mam rację. I to ogromną rację. No, a myślałem, że coś będzie. Skucha. Ale dużo tego żelaza jest. Ile? Ile tego żelaza? Jak tu będzie jeszcze... Nie. O, tu mamy żelazo. Nie. No, a myślałem, że coś będzie. Bo będzie. No. Będzie coś, widzowie. Będzie jednak. Bo tam coś powinno być. Patrzcie, ja tam widziałem coś. Albo coś widzę. Patrzcie tam. No co jest? Aha, czyli to jest po prostu takie co? No, a myślałem, że będzie słabo. No bo jest słabo, ale nie jest aż tak słabo. Jest wręcz nie słabo. O kurde. Dobra. Mamy coś.
O kurde! Uciekaj, Mikołaj, uciekaj! Wcale cię zombiaki nie gonią. Tylko to zwidy jakieś po prostu są. Uciekaj, Mikołaj, już nigdzie do tej kopalni nie wejdę i nie mam zamiaru. No, to i to przygoda na dzisiaj. Do zobaczenia i cześć. Nie no, żartuję, widzowie. Jezu, ale się przestraszyłem. Tu coś jest? A, to po prostu jest takie coś. I patrzcie, tu są kopalnie. Patrzcie, tu jest kopalnia. Nie, była jakaś. Była jakaś kopalnia. Ja widziałem jakąś kopalnię tu. A, tam jest. Idziemy tam, widzowie. Co ja nie mogę znaleźć? Jak tam będzie nic, tam nie będzie. Jak tam będzie nic, to się wkurzę. I miałem rację. Nic. Wow, ale nudy. Prawie zginąłem. No nie prawie. To nie zginął. Ale tam coś jeszcze mamy. Tu będzie to. Idziemy sobie przepalić. Okej, w ogóle co ja nic nie gadałem. Dobra, tu będzie. A tu byłem. Co ja mogę? Dobra, chyba robię mieczyk. Robimy i siekierę. No co, widzowie? Dużo jest tego żelaza. Nie wiedziałem, że aż tak dużo. Tu mamy konika. Znaczy osioła. Czekaj, chcę coś sprawdzić. Aha, okej, dobra. Idziemy teraz. Wiadro zrobię. Co ja nie pomyślałem o wiadrze. Wiaderką sobie muszę zrobić. Tu będzie wiaderko? Nie, tu nie będzie, bo będzie tutaj. A nie, tu nie, nie, tu będzie.
Skąd wodę ja mam wziąć? No, mogę w tamtej kopalni. O, tu jest. Coś mamy? Dobra. Dobra, robię watera. Jestem Dream. No to jest... Aha. Co to było? Ja nie... Ej, i tam był pies. A wiecie, co ja mam? Tam był pies, widzowie. Tam u góry. Chyba wiecie, co już zamierzam zrobić. Chcę mieć psa. O, tu są. Jak ja mogłem je ominąć? O, i oj, sorry. Oby golem. Nie, błagam, tylko golem tego nie zobaczył. To nie wygonił. A co tu mamy? Stąd chyba przyszłem. Tak, stąd przyszłem. Tu będzie od razu. Może z tej górki coś zobaczę. Jest dalej. Idziemy. Nie, to jest lis. Ale to był pies. Tu był pies, widzowie. Pewnie się zmyknął. Tu musi być gdzieś pies. Nie. Ratunku. Musi być tu gdzieś pies. No, nie. Nie. Jeju. To chyba mi trzeba do tego te, bo wtedy chyba to będzie działało. O, no. A tu będzie piesek. No proszę. Dajcie mi pieska. Ja chcę pieska. Owca, nie popełniaj samobójstwa. Nie, nie rób tego. Tak się nie robi, owco, co ty myślisz? Nie no, ja to ją zepchnąłem, ale ona tego chciała. Po prostu to chciała. Pyk. Dobra. Robimy watera. Jak mi się nie uda, to mamy problemy. Bo zginę.
Yeah, udało się! Taki amatorski, ale udało się! Ej, łatwy jest ten. Dobra, robimy. Na przykład jak się zgubię, to robię też. Ale robię to po to tylko, żebym zrobił watera, ale też po to, żeby jak się zgubię, to to zobaczę z daleka i będę uratowany. Wiem, że robię to dziwnie, ale najwyżej zginę. Hehe. Wyznacz punkt odrodzenia. Wyznacz. Dobra, skaczę. Dobra. Lecę. Jest! Udało się! Dobra, udało się, widzowie, jestem pro playerem. Dobra, widzowie, my się będziemy chyba żegnali. Będziemy się chyba, no nie chyba, będziemy się po prostu żegnali. Ojejku. Dobra, widzowie, my się żegnamy. To widzowie, do zobaczenia i cześć.